Kochani, dzień dobry. Dzień dobry, ja tak z doskoku raz, dwa, trzy, nie mamy świeczki? Nie mamy, ja Wam nagrywam oczywiście wcześniej, ale karta będzie obowiązywać, kochani, na czwartek, na dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Dobrze. Kto tam ma dzisiaj urodzinki? Wiem, że Jul-, Julia ma imieninki. Nie wiem, kto jeszcze, moi drodzy, więc wszystkiego, wszystkiego najlepszego dla Was. Dużo szczęścia, spokoju, radości. I yy, moi drodzy, dla każdego znaku zodiaku dzisiaj karta dnia. No, dla wszystkich urodzinowych, imieninowych, przede wszystkim no chyba zdrówka, kochani, bo mm, moim zdaniem zdrówko dla Was będzie najważniejsze, tak? Mm, spokoju, miłości, cierpliwości. Ja sobie tutaj, kochani, jeszcze nie ubrałam. Mam czarny turmalin. Mm, służy do ochrony, jest to największy kamień y, ochrony. Też słowiańska lunula, już Wam kiedyś pokazywałam. Jeżeli nie macie, dziewczyny, zaopatrzcie się. Ona z drugiej strony nie, nie jest zbyt ciekawa, ale warto, warto, kochani, mieć. Bliźniaki, wszystkiego najlepszego z okazji Waszego święta, bo to Wy teraz królujecie na niebie. Wszystkiego naj, naj. No i słuchajcie, dzisiaj będą karty, no, Lenormand. No, ja tak myślę, że, że dla każdego znaku zodiaku zrobimy mm, po kolei od baranka do rybek. Poczekajcie. Wszystko przy Was, kochani, nic nie jest przygotowane, nie, żadnych układów, układzików. Wszystko widzicie. To nie jest tak, kochani, że, że tutaj trzeba się domyślać. Nie, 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 nie. I wtedy może, mogą też się pojawiać pytania, czy aby na pewno to jest dla mnie, czy to nie jest wymyślone. Jak widzicie, o, skorpion. Teraz sobie przekładamy. Dajemy strzelca, koziorożca, wodnika i rybki. Widać? Wodnik dostał dwie karty, nie wiem czemu. Nie wiem czemu. Słuchajcie, w tle czytania dzisiaj będzie dla nas ważne zdrowie. Idziemy do lasu. Mamy drzewo. Trzeba iść na łono natury, kochani. No, odpocząć troszeczkę.
No. Muszę w ogóle Wam coś zrobić na siedemnaście tysięcy, słuchajcie. Ja już się tak odwdzięczyłam kartami, ja wiem. Ale może jakieś darmówki, nie? No. Bardzo dużo osób pyta mnie o czytania prywatne. Tak, kochani, na maila. Na maila. Karty na miłość gmail kropka com. Tam otrzymacie odpowiedź, kiedy, jak, co, no i przede wszystkim ile, nie? <laughs> Ile, ważne. O ile dla niektórych nie najważniejsze. Słuchajcie, te karty to są karty mm, zwierząt i będę chciała dla każdego znaku zodiaku też, no może już położymy, a nie, bo one są większe. Nie, zmieszczą się. Dobra, kochani, no to zaczynamy, lecimy z tą, ach, z tym, co nas czeka w czwartek. Macie jakieś plany na czwartek? Idziecie do bliźniaka? No bliźniaki, no ja myślę, że mi przyślecie jakieś tutaj serniczki, torciki, coś tam. Kawę już sobie zrobię. <laughs> No to co? Zaczynamy. Moje karty, kochani, niech leżą. Zaczynamy od baranka. Baranki czekają. Tylko pamiętajcie, lajki, komentarze i subskrypcje. No. <laughs> Kosa. Dla baranka kosa. A co to oznacza? No oznacza, że może to być dzień, kiedy ktoś wkurzy cię, kiedy nagle się coś skończy, coś cię zaboli, e, znajdziesz się w sytuacji niebezpiecznej. E, bardzo często mówimy, że ktoś urodził się siódmego dnia, jest kosą. E, nagle się kończą związki, nagle kończy się praca, nagle cię wywalają, nagle dowiadujesz się o separacji, że ktoś cię odciął od pieniędzy, o to w ogóle jakaś więź może zostać zerwana. To może dotyczyć was, ale wy też możecie z kimś zerwać, na przykład znajomość, więź. Ale dociągnęłam wam sowę, a sowa jest to mądra istota. Mądrość, intuicja, praca z podświadomością. Wy będziecie wiedzieć, kto wbił wam kosę w plecy. Ukochaj swój cień i zaufaj wewnętrznemu prowadzeniu. Super. Byki. Dla was piesek. No i słuchajcie, też fajnie, bo piesek to przyjaciel, piesek to wierny towarzysz, to osoba, która jest niezawodna. To ty możesz być wiernym przyjacielem dla kogoś, wykazać się, ale też możesz kogoś poznać, kto będzie twoim przyjacielem. Potem może być twoim partnerem, ale jeżeli spotkasz taką osobę, no to możesz być pewny, chyba że myślisz o kimś teraz, no to ta osoba jest godna zaufania, a może powinieneś iść do schroniska i, albo kupić psa. To też może być, kochanie.
Uczciwość przede wszystkim i niezawodność. I karta żaba. Poczucie humoru, moc głosu, uwolnienie. No pies szczeka. Słuchajcie, z czakrą gardła sobie popracujcie. Znajdź jak najwięcej możliwości radosnej celebracji życia. Bliźnięta urodzinowe moje. Cudowne. Pierścień, dostaniecie prezenty, dostaniecie pierścionki, coś drogiego. Partnerstwo, związki, pojednanie, umowy, sukces, śluby, zaangażowanie, płodność. No co ja Wam tu będę więcej mówić? No cudowny dzień, jeszcze Wam pszczółkę do, do tego dołożyłam. Magia codzienności, bycie tu i teraz, uzdrowienie. Otwórz oczy, serce i duszę, pozwalając przyjść uzdrowieniu tu i teraz. No chyba się z kimś chcecie też pogodzić, coś czuję. No ale ktoś może wejść dzisiaj w związek i ktoś może powiedzieć, że to jest najpiękniejszy dzień. Możecie dostać pieniądze, możecie dostać awans. No super, super, super. Czy raczki już są? Raczki dla Was lis. Macie tutaj, no niestety fałszywe osoby koło siebie. Wiecie, że lis to taki oszust, to taki ktoś podstępny, więc uważajcie, jak kupujecie, sprzedajecie, bo możecie źle wydać, możecie wy zostać oszukani. Uważajcie na intrygi. Osoba, która się do Was zbliża, to jest osoba, która zdradza, która kłamie, która oszukuje. Musicie być po prostu dzisiaj ostrożni. Dzisiaj jest karta dla Was numerem czternaście, która Was ostrzega przed przebiegłą osobą. No i macie też kartę węża. Ktoś ma węża w kieszeni, ale oznacza ona również ta karta transformację, dar wdzięczności i szacunek. Podziękuj przeszłym doświadczeniom i postaw je za sobą. Pozostaw je za sobą jak starą skórę. No właśnie, to co boli trzeba zostawić, trzeba pogodzić się z, że z tym co było. Także raki dzisiaj uważają. A lwy? Lwy mają kobietę i mają tutaj kartę mrówkę. Jakaś kobieta będzie dzisiaj odgrywała ważną rolę. Kobieta to intuicja, kobieta to podświadomość, więc może... Pamiętacie, co wam się śniło? Może macie jakąś wizję, może macie jakieś marzenie. Dzisiaj waż, ważne by było, kochani, ją zapisać, bo ona będzie ważna. Mrówka mówi o celebracji codzienności, o wytrwałości i transformacji. Doceń oraz uświęć siebie za wszystko, co robisz. Ach, jakie macie fajne te karty. Naprawdę. Panna.
Panienka ma klucze. Panienka ma klucz do podświadomości, znajdzie rozwiązanie, jest, dzieje się już karma, dzieje się przeznaczenie, pokon-, pokonacie jakąś trudność, jakiś lęk, yy, znajdziecie rozwiązanie, wyjście z sytuacji, z problemu, yy, znajdziecie jakąś wskazówkę, może ktoś zgubi klucze, a wy je znajdziecie, tak? Nowe otwarcie, nowe drzwi, nowe mieszkanie, nowe szanse. Co jeszcze? To się okaże. Mysz. O czym mówi mysz? Przodkowie. Potrzeba zmian, równowaga. Uznaj swoją przeszłość i swoich przodków. To cię uspokoi, a nawet wzmocni. Waga. Dla wagi, kochani, to ja wylosowałam dom. Sprawy domu będą ważne, czy też chcecie kupić, wyjechać na, na urlop. Dom oznacza stabilizację, bezpieczeństwo, oznacza projekt, oznacza trwały związek, trwałe relacje. Może dzisiaj lepiej zostać w domu, może pracujemy w domu, ale na pewno możecie czuć się dzisiaj bezpieczni. I dociągnęłam Wam kartę koń. Nowy początek. Śmiałość, wyrażanie siebie. Z lekkością i odwagą śpiewaj melodię swojej duszy. Coś pięknego. Czy skorpiony też będą zadowolone? Księżyc. Co Wam się śniło? Słuchajcie dzisiaj intuicji. Ważna będzie jakaś kobieta. Proszę Państwa, jakieś marzenia, jakieś emocje dzisiaj wyjdą na plan pierwszy. No i słuchajcie tego, co Wam podpowiada rozum, intuicja, podświadomość, bo to będzie dzisiaj ważne. Uważajcie też na swoje emocje, bo może dzięki komuś wyjdziecie z siebie. Możecie być też nie, nie, niezdecydowani, ale moim zdaniem warto też nie mówić wszystkiego, zatrzymać coś dla siebie, być trochę tajemniczym, albo spotkacie taką tajemniczą osobę. Karta jaszczurka. Harmonia męskiego i żeńskiego pierwiastka, regeneracja, połączenie ze źródłem. Przyjmij odpowiedzialność za swoje szczęście. Strzelce. Nie widać? Widać. Tu jest strzelec. Moi drodzy, list. Czy trzeba tłumaczyć? Wiadomości, listy, dokumenty, testamenty i tak dalej, i tak dalej. Ważna informacja, wiadomości, flirty, romanse, no i zaproszenia na śluby, komunie, randki, no i kaczka. <laughs> Kaczka, elastyczność, dystans, otucha. Gdy popatrzysz na siebie z dystansu, dostrzeżesz, że ten świat to ci sprzyja. Koziorożce, tak?
Koziorożcom wylosowałam jeźdźca, a jest to karta z numerem jeden, proszę Państwa. Przyjdą wiadomości, nowe możliwości, nowe szanse, nowa praca, nowe inne pieniądze, fajny projekt, jakiś ruch. Jedźcie, idźcie, załatwiajcie. Czekają Was zmiany, czeka Was podróż, może warto dzisiaj jechać, może pracę gdzieś dalej znajdziecie, ale wylosowałam też Wam pieska. Piękno codzienności, wsparcie, ochrona granic. Zanurz się w codzienności, a znajdziesz wewnętrzny spokój i moc potrzebną do zmiany. Dziękuję. Wodniku, dla Ciebie dwie karty, tak jak informowałam wcześniej. Bukiet kwiatów i kotwica. Bukiet kwiatów, no nie trzeba tłumaczyć, że możecie otrzymać kwiaty, kupić kwiaty, możecie otrzymać prezent, niespodziankę, jakieś zaproszenie na urodziny, na imieniny. Czeka Was szczęście, czeka Was uzdrowienie i też coś związane z kobiecością, z upiększaniem, z malowaniem, z poprawą urody. A kotwica mówi o zakotwiczeniu, czyli czujemy się stabilnie, czujemy się bezpiecznie, czujemy po prostu, że dotarliśmy do celu, tak? Otrzymamy pracę, otrzymamy czyjeś wsparcie, a może nawet i pierścionek zaręczynowy. I znowu wiadomości, gołąb. Moc wyobraźni, zgoda w relacjach, łagodność. Bądź łagodna dla siebie i innych. To otworzy Twoje serce na dawanie i przyjmowanie miłości. Rybki też się doczekały, ja też chętnie posłucham rybek. Krzyż oraz orzeł. Krzyż mówi, że ktoś tutaj ma żałobę. Ktoś dzisiaj usłyszy przykre słowa, może wypowiedzieć, więc trzeba się pilnować. Jakieś smuteczki, jakieś depresyjki, jakieś pytania, które zadajemy i one zostają bez odpowiedzi. Może trzeba pojechać na cmentarz, może zapalić świeczkę za naszych zmarłych, może trzeba odwiedzić ten cmentarz, może dawno nie byliśmy, a może po prostu coś ma umrzeć śmiercią naturalną, kochani, postawić krzyżyk na drogę, tak jak to mówią, nie? Orzeł, przeznaczenie, odpowiedzialność, połączenie z wyższym ja. Bądź gotowa przyjrzeć się sobie i swojemu życiu z innej perspektywy. I tym akcentem żegnam się z Wami. Życzę Wam cudownego dnia, pięknego. Może tak zostawię do jutra na piąteczek, byście miały już przygotowane, co? Buziaki, kochani. Pa, pa!